Toruńska Orkiestra Symfoniczna w sierpniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku wystąpiła w niezwykłym koncercie Natura i Kosmos. Było to wydarzenie uświetniające Rok Ludzi Nauki z Kujaw i Pomorza oraz sto dwudziestą rocznicę urodzin Wilhelminy Iwanowskiej. Toruńską orkiestrę poprowadził uznany dyrygent Adam Banaszak, który tak zapowiadał to wydarzenie.
Wyjątkowa i piękna muzyczna podróż.
Melomanów zaproszono na wyprawę w Tatry. Z tatrzańskich klimatów zaprezentowano Orawę Wojciecha Kilara, zwana także fantazją pasterską. Uwerturę w Tatrach Władysława Żeleńskiego. Także dwa utwory Mieczysława Karłowicza. Koncert skrzypcowy A-dur op. ósme oraz poemat symfoniczny Odwieczne pieśni. Koncert Natura i Kosmos rozpoczął utwór Taniec sfery niebieskich współczesnego twórcy Adama Wesołowskiego. Kompozycja powstała z okazji pięćset pięćdziesiątej rocznicy urodzin Mikołaja Kopernika. Czas trwania tego utworu jest symboliczny. piętnaście minut i czterdzieści trzy sekundy. tysiąc pięćset czterdziesty trzeci to rok wydania dzieła Mikołaja Kopernika o obrotach sfer niebieskich, dzieła, które zmieniło pogląd na naukę i kosmos. tysiąc pięćset czterdziesty trzeci to także data śmierci Mikołaja Kopernika.
Jak w koncercie Natura i Kosmos połączono utwory o tak różnych inspiracjach?
Młodopolska poetyka, pewnego rodzaju estetyka, którą wyznawał Mieczysław Karłowicz, która tak bardzo jest kusząca i która tak bliska jest z jednej strony filozofii Nietzschego, z drugiej strony filozofii Schopenhauera, z innej strony jeszcze przecież to jest ten czas, gdy obok Kazimierza Przerwy-Tetmajera mamy Stanisława Wyspiańskiego, mamy rzeczywiście jakiś kosmos kulturowych, symbolicznych znaczeń i możliwości. To są programy koncertów, w których prezentujemy muzykę Mieczysława Karłowicza. One rzeczywiście są pewnego rodzaju kluczem i tak jakby mogły otwierać nas na inne jeszcze idee filozoficzne, panteistyczne, idee wielkiego szacunku do przyrody, otaczającego nas świata.
Utwór Taniec Sfer Niebieskich nawiązywał do drugiego członu nazwy koncertu Natura i Kosmos. Naturę reprezentowały między innymi dwa utwory Mieczysława Karłowicza, koncert skrzypcowy A-dur oraz poemat symfoniczny Odwieczne pieśni. Obydwa odwoływały się do motywów tatrzańskich.
Trudno jest znaleźć wprost nawiązanie w twórczości Mieczysława Karłowicza do Tatr. Wiemy oczywiście, że zginął pod tą nieszczęsną lawiną, która zeszła ze zboczy Małego Kościelca. Natomiast nie mamy żadnego utworu, który wprost nawiązywałby do kwestii związanych z Tatrami, tak ukochanym jego miejscem na świecie, miejscem, w którym już przeszło sto dziesięć lat temu krzyczał: szanujcie ciszę i majestat gór. No ciekawe, co dzisiaj by powiedział, widząc tłumy wchodzące do Tatrzańskiego Parku Narodowego.
Koncert skrzypcowy powstał w tysiąc dziewięćset drugim roku. Mieczysław Karłowicz zadedykował go swojemu nauczycielowi, wirtuozowi skrzypiec Stanisławowi Barcewiczowi, który wystąpił w roli solisty podczas premiery utworu w Berlinie. W Toruniu to zadanie powierzono zwycięzcy szóstego Międzynarodowego Konkursu Skrzypcowego imienia Karola Lipińskiego, pochodzącemu z Korei Południowej, Sunjae'owi Ok.
To nie pierwsze spotkanie solisty z Toruńską Orkiestrą Symfoniczną, to jeden ze wspaniałych owoców konkursu skrzypcowego, który swój dom znalazł właśnie tutaj i rzeczywiście robi wrażenie ogromne z jak odpowiedzialnie, jak wrażliwie, jak wspaniale podszedł do tej kompozycji, która przecież, nie czarujmy się, no, koncert Mieczysława Karłowicza skrzypcowy nie jest utworem, który jest w repertuarze wszystkich skrzypków. Jest to jednak z perspektywy poza granicami Polski utwór, który jest pewnego rodzaju rarytasem repertuarowym. Niezwykle cieszę się z tej, z tej w, w, współpracy, podziwiając ogromną wirtuozerię techniczną i szaloną, wspaniałą, niebywałą muzykalność tego solisty.
Kolejnym, inspirowanym Tatrami, fascynacją do gór utworem Mieczysława Karłowicza jest poemat symfoniczny Odwieczne pieśni. Kompozycja składa się z trzech części. Są to pieśń o wiekuistej tęsknocie, pieśń o miłości i o śmierci oraz pieśń o wszechbycie.
W poemacie symfonicznym Odwieczne Pieśni część trzecia nazywa się Pieśń o Wszechbycie. W jednym z pism tatrzańskich, bowiem Karłowicz nie tylko pisał muzykę, ale pisał również wspaniałe, można powiedzieć, wrażenia, impresje ze swoich tatrzańskich wycieczek. Mamy takie zdanie, w którym Karłowicz mówi, że gdy stoi na szczycie, czuje oddech wszechbytu.
W koncercie zaprezentowano także Orawę Wojciecha Kilara. Kompozycja inspirowana muzyką góralską powstała niespełna trzydzieści lat temu. Utwór stał się przebojem sal koncertowych i do dziś zachwyca temperamentem i żywiołowością.
Orawa to ostatnie ogniwo cyklu tatrzańskiego Wojciecha Kilara. Pozostałe ogniwa tego cyklu to Krzesany i Kościelec. Kilar zacytował tutaj muzykę góralską i genialnie ją przetworzył. Całość zwieńczył okrzykiem hej, który wznosi cała orkiestra. W gwarze góralskiej, jak wiadomo, to hej oznacza tak albo rzekłem. Jest to swego rodzaju góralskie amen, które jest nieodwołalnym potwierdzeniem i wyrazem niewzruszonej woli.
Fascynację tatrzańskimi klimatami słychać także w utworach Władysława Żeleńskiego. Najsłynniejszym jego dziełem jest Uwertura w Tatrach. Powstała w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku w Paryżu. Kompozytor nie inspirował się folklorem góralskim. Nawiązywał raczej do emocji, których doświadczał podczas tatrzańskich wędrówek. Koncert Natura i Kosmos w wykonaniu Toruńskiej Orkiestry Symfonicznej odbywał się w ramach dwudziestego dziewiątego Międzynarodowego Festiwalu Nowa Muzyka i Architektura. W tym roku toruńscy melomani oraz turyści mogli wysłuchać blisko dwudziestu koncertów.